Cześć, witajcie. Dzisiaj wybraliśmy się na wodę P Z W, żeby zobaczyć, jak się mają okonie, podobno już wytarte. Dzisiaj spróbujemy Wam pokazać zarówno starą serię, jak i nową serię Limited Edition. No i spróbować złowić jakąś rybę. Czy się uda, zobaczycie niebawem. Słuchajcie, dzisiaj do zestawu, czyli DIAFLEX, e, króciutki sto osiemdziesiąt dziewięć perch, nowy do sześciu gram, więc idealnie pasuje do niego nowość na ten sezon, Slider dwieście dziewięć. E, wędka waży pięćdziesiąt jeden gram, kołowrotek też bardzo lekki, więc sto pięćdziesiąt chyba osiem gram cały zestaw, co nam daje naprawdę przyjemne, komfortowe łowienie i bardzo czułe, każde dotknięcie na blanku naprawdę elektryczne, także polecam Wam ten zestaw. No, siedzi. Będzie o, zobacz.
Pogoda nie rozpieszcza.
Nie, nie, zobaczcie, ochrzczony DIAFLEX do sześciu gram. Nowy, limited edition, super blank, naprawdę. Niesamowicie czułe branie. Pięciogramowa główeczka.
Chcesz pobierać, czy masz?
O, bardzo ładny okoń, kurczę. Piękny okoń. Zobaczcie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Daj tego tutaj, proszę.
A? Super. Mamy to. Zobaczcie, już wypluł bardzo delikatne branie.
No, nie?
Tak, tak, z dołu, nie? Myślę, że taki trzydzieści plus. W ofercie Robinsona znajdziecie e, zarówno stare DIAFLEX, czyli DIAFLEX Speeder, jak i serię Limited Edition na ten sezon. E, występują one w, w wersji szczupakowej, okoniowej i sandaczowej.
Słuchajcie, w ofercie Robinsona znajdziecie bardzo fajne kołowrotki spinningowe e, harami. E, użytkuję już te kołowrotki pełne dwa sezony, więc jestem w stanie Wam parę słów powiedzieć. Bardzo precyzyjny hamulec, e, dobry nawój plecionki, e, dość dobrze wykonany tutaj przekładnia, ładny design. E, występują w rozmiarach sto pięćdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt i trzysta. Także każdy znajdzie coś zarówno pod okonia, pod szczupaka i pod sandacza. Polecam Wam serdecznie. Od kilku dni w ofercie Robinsona wjechały długo oczekiwane wędki diaflex Limited Edition. Mam już je fizycznie, także dzisiaj kilka słów. Jestem nad wodą, próbuję, łowię okoniówką, a opowiem Wam z grubsza o tych wszystkich wędkach. Wędka diaflex Zander, przede wszystkim przelotki Torzite'y, to je tutaj wyróżnia. Bardzo cienki, smukły blank, dobrze zrobiony uchwyt. Waga tej wędki tutaj oscyluje osiemdziesiąt sześć gram, wędka sandaczowa, także przy długości, przy długości metr dziewięćdziesiąt osiem. Do trzydziestu pięciu wyrzutu, od dziesięciu do trzydziestu pięciu, tak to jest opisane. Jak zawsze wiecie, te diaflexy mają spory zapas w dolniku, akcja szczytowa bardzo szybka, także myślę, że super propozycja dla sandaczowców. Mamy też dostępną już wędkę szczupakową, czyli Pike Spin. Ona jest tutaj w wadze osiemdziesiąt osiem gram i mamy długość dwa dwadzieścia jeden, dziesięć trzydzieści pięć. Ta wędka wyróżnia się od wędki sandaczowej, tutaj ma inną akcję, czyli typowo szczupakową, bardziej miękka, bardziej paraboliczna. Także tutaj myślę, że to też ciekawa pozycja, przede wszystkim ultra lekka. No i dla mnie tutaj myślę wędka najbardziej, która, która już, już, że tak powiem, działa i łowi, bo już jest nad wodą i łowimy okonie, no bo jeszcze szczupaków nie możemy, więc yy, diaflex Perch, wędka pięćdziesiąt jeden gram, słuchajcie, no to jest naprawdę e, dziesięć przelotek na stópkach Torzite'ów. E, waga tej wędki, tak jak już mówię, pięćdziesiąt jeden gram, uchwycik, fajnie to zmontowane, metr osiemdziesiąt dziewięć długości, wędki dwuczęściowe oczywiście, dostępne już w sklepach, także pytajcie i kupujcie.